Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj budzimy się z widokiem ze słońcem prosto w okno. I jak widzicie, tutaj też jest morze. Dwie osoby już surfują. I to chyba nie Bartos.
A Bartos gdzie?
W namiocie, tutaj za winklem.
Za winklem.
No nic. Trzeba ogarnąć ten syf, bo jest duży syf i zaczynamy dzień. Tak wygląda nasza dzisiejsza droga. Jedziemy wzdłuż wybrzeża. Teraz już tylko po kilkanaście kilosów dziennie. Jedziemy na szybką toaletę do restauracji pod Złotymi Łukami, a następnie szukamy jakiejś fajnej plażyczki dziewiczej nad morzem, miejscówki, żeby sobie stanąć i kilka jeszcze dni posiedzieć, pochillować, może się nawet poopalać, bo teraz tak około południa zawsze się robi cieplej tutaj. Jesteśmy w St. Tropez. Powiem wam, że przed chwilą historia mega popieprzona. Zatrzasnęliśmy samochód na parkingu, klucze zostały w środku i całe szczęście, że znalazłem ślusarza. O 10 minut od nas przyjechał od razu na sygnale i otworzył nam drzwi. Niestety troszkę porysował lakier, no ale czego się spodziewać takimi śrubokrętami. Samochód chociaż jest otwarty i możemy jeździć dalej, ale niesmak pozostał i 50 euro chuci jesteśmy w portfelu. Piękne słońce, St. Tropez przed nami. Nic tylko się cieszyć. Trochę kwas właśnie po tej sytuacji przed chwilą, ale przejdzie. Pełno jachtów. Tamten nawet ma jakiegoś Harley'a na górze. Wszystko pozamykane jeszcze, dopiero otwarcia będą po 1 kwietnia, z tego co czytaliśmy na kartkach. Wspiąłem się po tych małych schodkach, to jest taka wieżyczka. Idzie też natka. I tu widzę niby takie mury, coś w tym stylu, punkt widokowy na zatokę, która ciągnie się aż do tamtąd. Po drugiej stronie wzgórza. Bardzo mało ludzi, a tutaj spokojny porcik, z którego przed chwilą przyszliśmy. No i z tej strony, zobaczcie, jedna z najfajniejszych ścieżek, jakie kiedykolwiek widziałem. Oblewana przez fale. Mega. Mega sprawa, wyobraźcie sobie przy większej fali tutaj. No nie, no wiadomo, tu są odgrodzone kamieniami. Takie mini falochrony porobione, no ale nawet przy bardziej wzburzonym morzu mieć okno tak nisko, mieszkać w takim domku, ciekawa sprawa.
Bardzo ładna ścieżka, trochę chlapie.
Idziemy zapukać.
Idziemy zobaczyć, co jest dalej, bo widzę jakieś fajne
Może ktoś mieszka tam. Nas puszczą na chatę. Ale kolory. WOW. Wchodzimy na górę, idziemy w stronę Cytadeli. Wspinamy się po takich schodach, żeby z góry zobaczyć widok na całą zatokę. Musimy włączyć turbo, żeby nie zapłacić za dużo za parking, bo jesteśmy w kategorii busowej niestety.
przez limity wysokości
6 euro, 6 euro za godzinę. Nie, to tam za 15 minut po przekroczeniu darmowej godziny, więc później jeszcze więcej.
darmowej godziny.
Ale już widać widok z góry na miasteczko. Weszliśmy ścieżką, taka była udeptana i mamy ten widoczek. Tu za tymi krzakami będziesz chyba jeszcze lepiej widać. W sumie oprócz nas jeszcze grupka 4 Francuzów weszła tędy. Nie wiem, czy bilety do Cytadeli, która jest za mną, były, w sensie czy kasy były zamknięte, czy nie. Ale to już nas nie interesuje, przyszliśmy w sumie tylko po ten widok. A jeszcze tu coś jest. Biegniemy tą ścieżką. Wow. <laughs> Tak jest. Tego mi brakowało dzisiaj. Poszło. Aż się odbiło echem od Cytadeli. Ja pierdykam. Nie, nie, że jestem gruby. Portfel tu miałem wpakowany do kieszeni. A może jestem gruby? Nie wiem. No i zajebiście. Ej, gacie mi pękły. Ty zobaczcie, żule tu śpią nawet jakieś. Jaką mają miejscówkę? Zobacz. Nie, no w sensie mają rozłożoną skórę niedźwiedzia.
Gdzie ci gacie pękły?
Tutaj.
One eternity later.
Znajdujemy się na terenie Parku Narodowego Port Crox i jesteśmy aktualnie w tym miejscu. Dzisiaj robimy trekking w stronę Cypelka, w stronę Cap Camarat, tutaj. To jest 3,5-4 km. Może później wrócimy, jeszcze pójdziemy na zachód w drugą stronę. W każdym razie możecie zobaczyć, że ten park jest dosyć duży, rozległy i oprócz jakichś fajnych historycznych miejscówek, fortów rozrzuconych też na tych wyspach, jest kilka fajnych malutkich porcików, miasteczek, tak jak my teraz jesteśmy w L'Escalet. No i oni tutaj wszyscy wspólnie dbają o to, żeby to miejsce zachowało swoją bioróżnorodność i żeby było po prostu czyste. Gotowi na trekking. Odpalamy się.
Wrotki i śmigamy. Tutaj jest taki malutki porcik, gdzie widzimy kutry rybackie, a tutaj też na razie zamknięty klub sportowy L'Escalet, gdzie szkoła nurkowania prawdopodobnie jest.
Chyba można nurkować. A my idziemy dalej. A tu wygląda, jakby się już trasa kończyła. Czy na pewno tędy, panie przewodniku?
Co? Nie, tam jest trasa normalnie dalej idzie.
Za garażami. <laughs>
Chata? Ja myślałem, że to jest punkt widokowy. <laughs> Ktoś sobie obok krzesła tą lornetkę zamontował.
Świetne.
Ciekawe, czy trzeba moniaki wrzucać. Sobie na chacie. Przeszliśmy może 5 minut i powiem wam, że aż się nie chce iść, bo to są tak piękne miejsca co chwila, że nic tylko siedzieć, chillować i patrzeć, podziwiać okolice. Naprawdę jest pięknie. My idziemy w tamtym kierunku, tam dalej w stronę tej latarni morskiej, która wystaje taka biała z nad drzew. Kiedy tam dojdziemy, nie wiem, ale już widzę kilka fajnych willi, które mogłyby być moje tutaj na tym wybrzeżu i mógłbym tutaj zamieszkać. Powiem tak, wszędzie jest fajnie blisko morza. Z widokiem na morze można mieszkać wszędzie, a tutaj w szczególności. Zobaczcie kolor tej wody. Przeźroczysta. Z tej perspektywy wszystko idealnie widać, bo słońce tak pada, ale no widać, gdzie są kamienie, gdzie jest piasek. A w ogóle tam były takie tablice i wyczytałem trochę o tych algach, o tych wodorostach, nie wiem jak to inaczej nazwać, które wypływają na brzeg. Podobno są objęte ochroną we Francji od 88 roku. Nie wolno ich dotykać.
しいメロディー
Szczególnie na terenie Parku Narodowego, w którym jesteśmy teraz. No i one chronią wybrzeże przed erozją, chronią plażę przed erozją. Często je się czyści tylko po to, żeby plaża ładniej wyglądała, ale nie powinno się. I też one produkują podobno na metr kwadratowy 2 razy więcej tlenu niż lasy. To jest bardzo ciekawe i pochłaniają też dwutlenek węgla. Tutaj akurat dużo ich nie ma. Tam podobno w tamtym kierunku dalej jest ich zdecydowanie więcej. No i praktycznie doszliśmy do końca naszej dzisiejszej trasy. Prostka ostatnia na cypelek. Tam prowadzi właśnie taka cienka plażyczka. I zobaczymy, czy nam uda się dostać na samą górę. Wieje z grozą. Od tej strony jest otwarte morze, większe fale. Z drugiej strony jest bardzo łagodnie, nie ma fal, nie ma wiatru. Więc tam warto korzystać z temperatury, bo jest odczuwalna dużo wyższa. A tutaj nie wiem, dokąd nas doprowadzi ta trasa. Wąska ścieżka. Trzeba uważać na te krzaczki kujące. A tak to poza tym bardzo spoko.